Cześć, dzień dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie. Tym razem w innych okolicznościach. To znaczy w sensie, że jestem na wyjeździe urodzin nad morzem. No i bawię się tu dobrze. Tak, chciałem się do Was odezwać. To znaczy myślałem zrobić jakiś materiał nagrać. Natomiast no, skomentowanie live'a naszego ulubionego twórcy YouTube'owego to raczej niemożliwe było ze względu na jakość tego nagrania. Jak zwykle fajka. Więc po prostu tego dzisiaj nie zrobię. Być może jeżeli tam ktoś nie będzie robił jutro wieczór live'a, to się postaram live'a ja zrobić. Chciałem wam wszystkim przede wszystkim, no tak bardzo fajnie po polskiemu, nie? Wszystkim przede wszystkim. Chciałem wam podziękować również, bo mimo że jestem na urlopie, to gdzieś tam patrzę, co się na tych internetach dzieje. Chciałem wszystkim bardzo serdecznie podziękować za pomoc, za wszystkie wpłaty na zbiórkę Magdy. Dziękuję w swoim imieniu. Tam już wiem, że Aspik i Monika Rak wam podziękowali. Jest to super z waszej strony. Jak wiecie zapewne, bądź się domyślacie, czy też Monika, czy As, czy ja też tą zbiórkę w jakiś sposób wspomagamy. Więc bardzo, bardzo wam serdecznie za to dzięki. Ja się właśnie wybieram, znaczy nie wiem, kiedy to pójdzie, wybieram się do kasyna, może jak wygram z 1 000 000 euro, to w ogóle tą zbiórkę zamknę, ale może też przegram dużo pieniążków, to jutro wam wrzucę posta, że potrzebuję na benzynę, na powrót do domu, bo wiecie tam <clears throat> taki jeden pan Jacek to zbierał, żeby wyjechać do Berlina, nie? Czy tam wrócić, no. A ja to po prostu powiem, przewaliłem w kasynie i <laughs> pomóżcie mi na to, żeby wrócić do domu. Ale tak naprawdę to żartuję, jest piątek, my jesteśmy nad morzem z moją partnerką Nelly, jak wszyscy wiedzą, więc tutaj nie ma co za bardzo mówić. Tutaj ta pewna pani taka kartoflana to już sobie na pewno screenshoty robi zdjęć, żeby je potem bezprawnie wykorzystać. Ale na wszystko przyjdzie pora. No.
A jeszcze chciałem powiedzieć, a może nie, bo chciałem jeszcze do takiej jednej pani na S powiedzieć dwa zdania, ale może się jednak chwilowo wstrzymam. Nie chcę sobie psuć tygodnia urlopowego, weekendu. Do niedzieli jestem nad morzem. Powiem wam, że morze jest ciepłe. Kąpałem się dzisiaj, a jakże? Znaczy w sensie kąpałem, wlazłem se tam po te tak zwane jajka, nie? No. Bo tam dalej to już się nie odważyłem, a poza tym jak byłem na plaży, to było tak zwane marée bas i jest po prostu zakaz pływania, więc jedyne co sobie to mogłem wleść, połazić i ewentualnie potem muszelki pozbierać. Jutro gdzieś tam w planach jazda konna po plaży jest. Jeszcze pewnie raz kasyno, jak się nam uda, albo i nie. I takie tam, nie? A w niedzielę wracamy już do naszego regionu paryskiego. Ci, co mają wiedzieć, adres znają. Także życzę wam spokojnego weekendu, bawcie się dobrze i co? I do zobaczenia, mam nadzieję, jutro na live'ie. Może nie będzie go tak cięło jak live'ów JTO.